Na przykładzie spotkań ze starszymi, na przykład, które prowadzimy w Warszawie, w województwie mazowieckim, a w województwie podlaskim, no tam poziom wiedzy starszych jest zatrważająco niski. Naprawdę. To są już takie naprawdę niektóre z tych pytań i niektóre z, z w ogóle z dyskusji e, po prostu były, no widać było, że, no, że o tym się nie mówi. Tam jest też niskie dość, wynika z mojego doświadczenia, od razu mówię, bardzo niskie zaufanie do instytucji publicznych. Tam w zasadzie ludzie rozwiązują wszystkie problemy społeczne we własnym zakresie. Nie chcę opowiadać dalej, jak, co robią na przykład ze sprawcami, tak? Czyli no po prostu samosąd, tak.
Samosąd.
I to się, i to się zdarzyło w kilku gminach. E, tam nikt nie wierzy, że jak są małe społeczności, małe grupy, wszyscy się znają. E, wszyscy się znają. Jak sprawca jest, wszyscy o tym wiedzą, że jest przemoc domowa w danej rodzinie i wszyscy mają związane ręce.